Dzień dobry. Dzisiaj w, pro...
Dzień dobry.
Dzisiaj w programie dziesięć minut dla rolnictwa gościmy pana Stanisława Żółtka, kandydata na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej z ramienia partii PolEXIT oraz Kongresu Nowej Prawicy. Zanim przejdziemy do omówienia wizji rozwoju rolnictwa naszego gościa, nie sposób nie zapytać o to, o co dzisiaj wszyscy pytają, mianowicie skąd panu udało się zdobyć pakiety wyborcze, które prezentował pan na konferencji wczoraj wieczorem, zdaje się.
Tak, no cóż, ponieważ z tego, co mi wiadomo, a dziennikarzy poprosiłem, żeby sprawdzili, czy to przypadkiem ktoś sobie żartów ze mnie nie zrobił, bo gdy zobaczyłem ten pakiet, no to od razu takie podejrzenia były, bo to jest, uznałem, że niemożliwe, żeby państwo przygotowało tego typu pakiet wyborczy, który można, dzięki któremu można oddać dwadzieścia razy więcej głosów niż, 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 niż jest. No więc ja to otrzymałem po prostu, jak rozumiem, firma prywatna dostała zlecenie konfekcjonowania, dostała osobną kartę do głosowania, to oświadczenie, czy koperty, oni to składają, z maszynami oczywiście, no bo dostali z tego co wiem pięć milionów tego. No widać kilka firm takich w Polsce dostało i wkładają to do koperty, żeby był taki zestaw wyborczy, prawda? No i jakiś tam pracownik zaniepokojony, jak zobaczył, co to jest, a tu nie potrzeba wiele rozumu, żeby zorientować się, że to jest coś jakiegoś idiotycznego. Znaczy nie wiem, jak to nazwać, bo to chyba nawet nie jest przygotowane, to nie jest żadne oszustwo, tylko to chyba jakiś taki państwowy dowcip wyborczy po prostu i tyle, nie? No ale zaniepokoił się, no w związku z czym dostarczył, dostarczył akurat, że mnie, no.
A nie obawia się pan, że temu pracownikowi grożą konsekwencje? No zresztą z punktu widzenia prawa słusznie.
Ja nie wiem. Dlaczego, a, a dlaczego słusznie?
Wyniesienie.
Niech pani powie, bo ten pakiet wyborczy przecież nie ma żadnej ustawy związanej z wyborami i z takim pakietem wyborczym, czyli na razie to nie jest w ogóle żadna tego typu sprawa.
No, być może chociaż za wyniesienie z zakładu.
Kartki papieru. No wie pani, no tak, no za wyniesienie kartki papieru, wie pani, ale jeżeli ktoś to robi pro publico bono, no bo wystraszył się, że mogą być sfałszowane wybory, to tak drobne wykroczenie jak wyniesienie kartki papieru, wie pani, no chyba nie jest, tutaj nie ma w ogóle dyskusji na ten temat, prawda, także Że, że to jest oczywiste, że nie tylko, że mógł tak zrobić, ale powinien tak zrobić. Gdyby tego, co więcej, jeśli prawo mówi, że, że, że jeśli on uznał, że następuje podejrzenie popełnienia przestępstwa, a tak rozumiem, że uznał, to ma obowiązek to wynieść i dostarczyć. Gdyby tego nie zrobił, a, tak, a myślał, że tak jest, że to może być przestępstwo, to by popełnił przestępstwo. Czyli on to zrobił po prostu, bo prawo mu to nakazuje tak zrobić.
Musimy wrócić do tematów rolniczych, bo jednak jesteśmy portalem i kanałem dla rolników.
No tak.
Myślę, że oni także są ciekawi tego, co ma Pan do powiedzenia na temat rolnictwa, tym bardziej, że przecież reprezentuje Pan partię PolEXIT. Sama nazwa wskazuje, że będzie dążył Pan do tego, żeby wyprowadzić Polskę z Unii. I teraz pytanie, jak mają funkcjonować rolnicy poza wspólną polityką rolną, w Pana wizji rolnictwa?
Może powiem w tej chwili, jak wygląda obecnie sytuacja. W tej chwili do, do części upraw, czy tam do, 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 do areału są dla rolników pewne dopłaty. No nie do wszystkich, prawda? Ci, co umieją załatwić, to mają, a, a ci, co bardziej cwani, a ci, co nie, no to, to nie. Co zresztą powoduje między nimi konflikt, konflikt i, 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 i słusznie, no, no rzeczywiście jest to nieuczciwe. Ale są tego typu dopłaty. W Unii Europejskiej również są dopłaty do rolników. Tyle tylko, że w Unii Europejskiej są wyższe do, dopłaty. Polska nawet gdyby chciała dopłacić tyle samo, co na przykład rolnik niemiecki i tak dalej, to pół,
No ale to nie możemy generalizować, bo te dopłaty są różne w różnych krajach.
tak różne, ale generalnie są wyższe. Znaczy generalnie to jest, no, no, nie ma kraju, który de facto, no mówię, ja nie mówię w tej chwili o Rumunii, ale nie ma kraju, mówię o zachodnich krajach, prawda? Nie ma tam kraju, który by miał takie dopłaty jak Polska, wszyscy mają wyższe.
No ale nie, nie, pan mówi, że to zależy od tego, w tej chwili milion trzysta tysięcy rolników otrzymuje te dopłaty, czyli to jest bardzo spora grupa ludzi.
Tak, tak, ale nie wszyscy, ale nie wszyscy.
Oczywiście,
Właśnie o tym mówię, no jest pewna różnica.
no dopłaty bezpośrednie chyba wszyscy otrzymują.
No to nie, no wie pani, to zależy od, od, od rodzaju uprawy, od tego, od areału, od klasy ziemi, od te, te, takich rzeczy, prawda? W każdym razie ja chciałbym się skoncentrować na tej sprawie, że polscy rolnicy otrzymają mniejszą dopłatę niż na przykład niemieccy rolnicy, prawda? A konkurują ze sobą no, w sprzedaży, no, produkcji rolnej. A, a tymczasem tamci mają więcej, polscy mniej. Gdyby na przykład rząd polski pomyślał tak, to, no to niech rolnicy polscy, żeby konkurencja była uczciwa, dostają takie same opłaty jak niemieckie. No to póki jesteśmy w Unii Europejskiej, tego nie można zrobić, bo Unia nam tego zabrania. Właśnie próba takiej dopłaty większej, no to jest niemożliwa, bo Unia Europejska zabrania tego, tego zrobić. Co do samych w ogóle idei dopłat, ja jestem przeciwnikiem. Uważam, że nie powinno być dopłat w ogóle. Ale oczywiście nie powinno być dopłat w Niemczech. Przykładowe Niemcy mówię w imieniu Unii Europejskiej, łatwiej będzie to charakteryzować. Nie powinno być dopłat ani dla rolników niemieckich, ani dla polskich. No, normalnie konkurują ze sobą i, i tyle, prawda? I wtedy nie ma problemu z, ze sprzedażą produktów rolnych, bo ktoś ma taniej, prawda? Natomiast jeśli już są tego typu dopłaty, powinny być równe, żeby nie była nieuczciwość.
No ale jednak koszty produkcji w Niemczech i w Polsce są różne.
Wie pani co, koszty produkcji. Nawozy kosztują tyle samo albo mniej w Niemczech. Środki ochrony roślin w Niemczech kosztują mniej niż w Polsce. Możemy tylko i wyłącznie mówić o tym, że koszt pracy w Niemczech jest wyższy aniżeli w Polsce. Co to znaczy? Rolnik w Niemczech, jego praca jest więcej warta niż rolnika w Polsce. A niby, przepraszam bardzo, dlaczego? Dlaczego? No tyle samo się razy schyli na polu i tyle samo razy będzie z, rolnik, z, z ciągnikiem jechał przez pole. To dlaczego to możemy mówić, że w ten sposób jest? I teraz co, co by się stało, gdybyśmy wyszli z Unii Europejskiej? Albo te dopłaty, jeśli, bo idea, tak jak mówię, jestem przeciwnikiem dopłat, ale jest, pewna, jest pewien problem. Jeśli jesteśmy otoczeni przez konkurencję, która w sposób sztuczny, nieuczciwy dopłaca naszej konkurencji, w jakiejś sprawie, na przykład, nie wiem, huty albo rolnictwo, prawda? Dopłaca i niszczy sztucznie za pomocą sztucznego zachowania i za pomocą poboru podatku od innych ludzi dopłaca do tego rolnictwa, to wtedy nasi rolnicy czy nasi hutnicy no, tracą możliwości konkurencji. To w takiej sytuacji, jeżeli czyli takie, można by wtedy potraktować to jako rodzaj wrogiego działania, prawda? No wrogiego konkurencji, jeżeli chodzi o konkurencję, dumping, prawda? To wtedy Polska może się bronić podobnymi dopłatami.
No, no dobrze, ale wtedy też my, występując z Unii, wychodzimy ze wspólnego rynku i Unia także może się bronić cłami. Może narzucić na nasze produkty, na naszą żywność, a trzeba pamiętać, że my jednak osiemdziesiąt procent naszej żywności eksportujemy do Unii Europejskiej.
Dlaczego do Unii Europejskiej, a nie gdzie indziej? Wie pani dlaczego? Bo nam Unia zabrania. Bo my nie możemy handlować z innymi krajami na równych prawach. My nie możemy sprowadzać ani z innych krajów, nie tylko dlatego, że Unia narzuca na przykład jakieś cła, które zresztą pobór ceł, jak Polska pobiera na granicy cła, to, to nie jest własnością Polski, tylko oddajemy Unii Europejskiej cła, tak żeby ludzie wiedzieli, żeby nie myśleli, że to my z tego coś mamy. Otóż Unia nam zakazuje handlu z niektórymi krajami. W niektórych przypadkach
No nie, sprzedawać możemy im.
Sprzedawać innym krajom można.
Proszę pani, nie, nie da się sprzedawać, nie. Jeśli mamy jakiś kraj poza Unią Europejską, kraj na przykład, nie wiem, niech to będzie kraj X i my z powodu narzucenia prawa Unii Europejskiej nie sprowadzamy od nich towarów, bo nie wolno, bo są takie przypadki, albo pewnego rodzaju towarów, a w in, inne towary sprowadzamy tylko, dla, tylko wtedy, kiedy jest cło. Znaczy musimy, pobieramy cło, żeby oni nam sprzedali. To taki kraj X co może zrobić? Robi dokładnie to samo. To znaczy nie kupuje od Polski albo narzuca cła na Polskę. To jest wzajemna relacja. Więc po prostu z tymi krajami nie możemy do nich sprzedawać z tego tytułu, że my ich obkładamy cłami i zakazami przywozu towarów, więc oni robią dokładnie to samo. I dlatego Unia Europejska zdusiła polski rynek, żeby można było sprzedawać tylko do Unii Europejskiej i kupować z Unii Europejskiej. No niestety jest to decyzja administracyjna Unii Europejskiej i my przykładowym jakimś tam właśnie państwem X na świecie, czy to w Europie, czy w Azji, czy w Ameryce Południowej, czy Północnej, nie możemy handlować, ponieważ Unia nam zakazała od nich kupowania produktów albo nakazała dać bardzo wysokie cło na ich produkty i oni zrobili dokładnie to samo. Oni nie mają wyjścia, muszą to zrobić w ramach retorcji.
Czyli reasumując, uważa pan, że polskie rolnictwo sobie na rynku poradzi i że rolnicy nie stracą na wyjściu z Unii?
Naprawdę bez najmniejszego problemu. Proszę mi wierzyć, że jest sporo krajów na świecie, które nie są w Unii Europejskiej. No jest ich no, naprawdę więcej niż tych, co, co są. Oni sobie rolniczo znakomi, znakomicie sobie radzą.
No, z, z różnym, różnym poziomem życia.
Znakomicie sobie radzą i są bardzo dużą konkurencją dla Unii, dla krajów Unii Europejskiej i tak dalej. Otóż rolnictwo Unii Europejskiej stało się mało konkurencyjne na świecie. Nie jest tak łatwo zdobyć inne rynki właśnie przez te, bo to nie jest sprawa tylko i wyłącznie tych retorsji wzajemnych, że my nie kupujemy, to i inni od nas nie kupują. Nie. Unia Europejska narzuciła na polskich rolników i na niemieckich rolników, tu jednakowo akurat, niesłychane restrykcje związane ze sposobem gospodarowania, z nakładami, które muszą być, ze sposobem trzymania zwierząt, prawda? Bardzo silne restrykcje, które w innych krajach nie są. W związku z czym inne kraje taniej produkują żywność.
Może, może, może przejdźmy, Może przejdźmy do następnego tematu. Jakie jest Pana zdanie na temat obrotu ziemią w Polsce? Wiadomo, chodzi mi tu zwłaszcza o ziemię, która jest w posiadaniu Skarbu Państwa. Wiadomo, że teraz tej ziemi się rolnikom nie sprzedaje. Tak. Jakie jest Pana stanowisko w tej kwestii?
Powiem tak, została wprowadzona ta ustawa zakazująca kupna ziemi rolnej tym, którzy nie są rolnikami, i ograniczyła w pewien sposób obrót między nimi, no bo też mają, nie mogą sprzedać komuś innemu, prawda?
Co do zasobu państwa, to za chwileczkę, natomiast najpierw powiem o tej części, prawda? Otóż moim zdaniem jest to ustawa nawet nie socjalistyczna czy tam komunistyczna, tylko bolszewicka. Czegoś takiego nigdy nie było, żeby człowiek, ja na przykład Stanisław Żółtek, no chciałbym kupić hektar ziemi i uprawiać go, prawda? No bo ja no chciałbym być, no, no teraz mam taką ochotę. Nie, nie wolno mi tego zrobić. Zabraniono mi nie tylko wolność osobistą, ale możliwość w ogóle dysponowania swoimi pieniędzmi i kupienia ziemi. Ktoś mi to zabrał, no jakieś lobby się zrobiło i takie coś zabrało. Co więcej, temu rolnikowi, który chciałby mi sprzedać tą ziemię, zabro-, zabroniono sprzedania, sprzedania mi tej ziemi. No, y, y, takiego czegoś y, nawet po wojnie, za czasów komuny nie było. Każdy jednak mógł kupić tą ziemię. Owszem, były pewne różnego rodzaju ograniczenia tam i tak dalej. Ale jak ktoś naprawdę chciał w końcu mieć tą ziemię, to miał. Dzisiaj nawet sprawa spadkowej, problemy są związane z przekazaniem komuś ziemi i tak dalej. Dla mnie to jest nieprawdopodobne. Owszem, tam wpisano zero przecinek trzy do zero przecinek trzy można kupić hektara czy coś takiego. Problem w tym, że geodezyjnie to jest minimalna wielkość, w związku z czym nie da się kupić, bo nie da się kupić działki mniejszej, prawda? Więc to takie udawane jest, nie? Więc to jest akurat wprowadzono bolszewicką ustawę, która dla mnie jest po prostu czymś niebywałym. Ludzi, którzy ją przegłosowali, którzy ją zaproponowali, gdybym miał możliwość, to karałbym po prostu w przyszłości za, za, za tego typu ingerencję w moje prywatne życie i w moją własność, bo jest to też ingerencja we własność. Natomiast to, że teraz jeżeli chodzi o no, grunty Skarbu Państwa, to, że państwo trzyma te grunty i nie udostępnia im rolnikom, już nie mówię mnie, miastowemu, prawda, który chciałby być może też kupić, to jest następny skandal. Co to znaczy, żeby państwo trzymało w posiadaniu ziemię, własność tej ziemi? No niby z jakiej parafii? Cóż to jakiś minister pójdzie ją uprawiać? To ziemia cała powinna być w rękach tych, którzy ją uprawiają. Powinna być ich własnością. Oni powinni wiedzieć, że jak tylko chcą ją kupić, to powinni mieć prawo ją do kupienia. No pewnie po jakichś zasadach, no nie mogą kupić ją za złotówkę, prawda? Musi być jakiś logiczny, wolnorynkowa cena, nie? Ale to trzymanie tej ziemi w rękach Skarbu Państwa właśnie jest czymś skandalicznym, takim jak, proszę pani, w okresie międzywojennym, no w Sowietach skolektywizowano te, te ziemię, one też przestały być własnością rolników, stały się własnością gminy, państwa, nie wiadomo czyją, w każdym razie jakąś kolektywną. No potem nastąpił głód, no bo jak nie, rolnicy nie mają własnej ziemi, to, to i produkcja jest, jest marna. Wielki głód nastąpił i, i w Polsce było to samo, jeżeli chodzi o P G R-y, prawda?
No, kończy nam się czas, a chciałabym jeszcze panu zadać jedno pytanie.
Tylko dlatego trochę
Ponieważ reprezentuje pan jakby opcję bardzo prawicową, A jeszcze przypomnę raz, że mamy w Polsce milion trzysta tysięcy gospodarstw, przynajmniej tych, które biorą dopłaty. Bardzo duża część, prawie połowa, nie produkuje na rynek. Część jakby ma ograniczenia w powiększania areału, ponieważ no, wiąże się to z tym, że nie ma gdzie kupić ziemi, bo nie ma, nie ma wolnego obrotu ziemią. Jak to powinno wyglądać Pana zdaniem? Czy powinny w Polsce dominować duże gospodarstwa produkcyjne, czy trzeba zachować te, które tak naprawdę na rynek nie produkują, no ale ktoś ma tę ziemię. No jak nie będzie dopłat, to nie będzie korzyści z tej ziemi, bo teraz trzymają ludzie czasami małe areały po to, żeby mieć dopłaty.
Tak, bardzo małe, no bo są małe areały. Z dopłat korzystają przeciw, przede wszystkim latyfundia. Ci ludzie, którzy byli bogaci, skupili wielkie tereny i mają ogromne dopłaty. To jest gro tych dopłat idzie w ich ręce i oni się bogacą coraz bardziej kosztem zresztą innych, prawda? Więc taki jest...
No tam są ograniczenia, nie, nie można brać w nieskończoność, nie można w nieskończoność brać dopłat, są ograniczenia postawione przez...
Proszę? Tak, ale im większa powierzchnia, tym większe dopłaty. Po to ludzie często właśnie bogaci z tego żyją, prawda, skupili, a przy okazji oczywiście, oczywiście mają wielkie... To jest czegoś takiego też
No ale to pan sam sobie zaprzecza, bo oni mają właśnie pieniądze i dlatego kupują, a jakby im zabronić kupować...
Tak, ale... Proszę pani, jak ja mam pieniądze, to te pieniądze pożytkuję po to, żeby je mnożyć. I oni w ten sposób mnożą swoje pieniądze. Zobaczyli, że są dopłaty związane z powierzchnią, więc nakupili wielkie tereny, za swoje pieniądze oczywiście. Ja do tego nic nie mam, że nakupili. Problem w tym, że nakupili i teraz z podatków wszystkich ludzi, ludzie im płacą za to, że posiadają te tereny. To jest rodzaj zarobku, znacznie lepszego niż lokata w banku albo firma, prawda? Takie latyfundia, które w tej chwili powstały, ich w latach czy siedemdziesiątych, czy osiemdziesiątych, czy nawet dziewięćdziesiątych nie było. One powstały z powodu dopłat, dlatego są takie wielkie, ale to też powoduje, że normalni rolnicy nie mają możliwości kupienia ziemi, bo z jednej strony państwowa ziemia prawem kaduka jest trzymana przez państwo, nie, nie, nie sprzedaje jej się, z drugiej strony wolne areały wykupili latyfundyści, prawda?
Gdyby państwo sprzedawało, to znowu by je wykupili.
Jak pani się pyta, czy uważam, że powinno być tak czy tak, gdyby nie było tych dopłat, byłoby normalnie. Po prostu każdy by miał tyle ziemi, ile potrzebuje, ile potrafi obrobić. Bo tak naprawdę o to chodzi. Tu nie chodzi o to, żeby ziemia rolna, ziemia leżała odłogiem, prawda? Chodzi o to, żeby rodziła jedzenie i żebyśmy lepiej żyli. A w tej chwili zostało sztucznie to zrobione. Ja pani podam taki, o, te, te dopłaty rolnicze albo te różnych takich, no, ja jeżdżę czasem do Bieszczad, chodziłem na Jeżyny, tam takie piękne jeżynisko było, wielka góra i tak dalej, nie? Przyjeżdżam, e, nagle, patrzę się, te, to kilka, kilkanaście hektarów chyba tego było. Wspaniały, tam cała wieś chodziła.
Nie ma jeżyn, wycięte. Nikt tam nic nie robi, prawda? Ale ktoś dostał wypłatę, za, do, dopłatę z Unii Europejskiej za zagospodarowanie terenu. Na czym ona polegała? Wycięcie jeżyn i potem one muszą sobie od nowa odrastać. No takie kretyńskie rzeczy. Owszem, to jest drobiazg, ale tak, na takim czymś polegają, e, polegają dopłaty unijne.
No musimy niestety kończyć.
To nieprawdopodobnie szkodliwe.
Nasze dziesięć minut się kończy. Mam nadzieję, że jeszcze raz, jeszcze nie raz uda nam się porozmawiać, choć trzeba przyznać, że Pana poglądy nie są mainstreamowe, nie jest to główny nurt i chociaż Pan podkreślał, że żadnej grupie społecznej nie chce się Pan przypochlebiać.
Tak. Wie pani co, nie będę zmieniał swoich poglądów albo mówił nieprawdy, tylko po to, żeby mi słupki rosły. Po prostu, no, jeżeli, cóż, jeżeli z tego tytułu mam nie mieć głosów za sobą, to nie będę miał głosów, ale przynajmniej będę mógł sobie w lustro spojrzeć bez plucia w niego.
Bardzo Panu dziękujemy.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.